Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w trzecim odcinku z przebudowy od zera do chwały w Hiszpanii. Zaczynamy piąty sezon tej przebudowy i w tym odcinku przesymulujemy piąty i szósty sezon. Poprzedni sezon, czyli czwarty, zakończyliśmy na czternastym miejscu w La Liga. Chcemy w nowym sezonie poprawić naszą pozycję. Do wydania mamy czterdzieści milionów, więc naprawdę imponująca kwota jak na nasz zespół. Tak prezentuje się nasz podstawowy skład. A jeśli ktoś nie widział poprzednich odcinków, to oczywiście zachęcam do ich obejrzenia, bo naprawdę były całkiem udane, a jeśli ten wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, pomoże to w rozwoju tej serii, jak i całego kanału. Tutaj tak prezentują się nasze cele, nie są jakieś wygórowane i mam nadzieję, że uda mi się je spełnić. Sprzedajemy Losadę do Romy, domagał się transferu, a mogliśmy za niego uzyskać bardzo dobre pieniądze. Tutaj jak widzimy, Alamo na defensywnej pomocy ma overall siedemdziesiąt dziewięć, więc możemy kogoś kupić z overallem właśnie siedemdziesiąt osiem albo mniej. I ostatecznie udaje nam się kupić Pepelu za trzydzieści milionów. Dobra cena w stosunku do jakości byłego gracza już Leganes. Czas podnieść pensję z pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy. Oczywiście są wpisane klauzule odstępnego, jak to w Hiszpanii. Chociaż chciałbym, żeby były zdecydowanie wyższe, ale nie dało się wyższych wpisać. Gabriel Crespo, do pierwszego zespołu niezwykle utalentowany Hiszpan, ma potencjał, by stać się wyjątkowym i stanie się naszym nowym środkowym pomocnikiem ofensywnym. Zawiedliśmy na całej linii w turnieju przedsezonowym, zajmując ostatnie miejsce w grupie, a cały turniej wygrał Olympique Lyon. A teraz do wydania mamy jeszcze trzydzieści milionów, więc trochę pieniędzy nam zostało. I tutaj widzimy Mistrzostwa Europy. Nasza reprezentacja znajdowała się w grupie D, no i zajęła trzecie miejsce, więc odpadła. Tutaj mamy wyniki ćwierćfinałów, półfinałów i ostatecznie wygrywają Niemcy. A tutaj widzimy jeszcze Puchar Ameryki Południowej. Na sam start zmagania w fazie grupowej, następnie faza ćwierćfinałowa, półfinałowa. W meczu o trzecie miejsce Kolumbia pokonuje Paragwaj, a w finale Meksyk Argentynę. Ta Argentyna to jest chyba przeklęta. No i czas kupić jakiegoś napastnika z overallem osiemdziesiąt jeden lub mniej. Wytypowałem tutaj kilku interesujących kandydatów i ostatecznie pozyskałem Sergio Camello na zasadzie wolnego transferu. Moim zdaniem była to najlepsza opcja i to oczywiście jest liczone jako transfer. Velasco odszedł do Leganes za cztery miliony, Muguruza do Preston North End za lekko ponad milion, więc też dajemy piłkarzom odchodzić. Cabrera, Cabrera znowu odszedł do Ligi Rumuńskiej, niech mu się tam wiedzie. Następnie sprzedaliśmy Alfredo do Norwich za milion trzysta. No i tutaj widzimy wpłacona kwota odstępnego za Fontanę, ale ja go nie puszczam. Trzeba z nim przedłużyć kontrakt, dostał gwiazdorską pensję i nową klauzulę odstępnego w wysokości czterdzieści milionów. To już jest taka klauzula, która powinna w miarę odstraszać jakieś tam kluby. A tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Naszym rywalem jest Almeria. Zobaczymy, jak nam pójdzie z tą drużyną własny stadion, doping kibiców. I mecz kończy się naszym zwycięstwem dwa do zera, a Camello zdobywa debiutancką bramkę. No i tutaj wypożyczyłem Molinę do Spezii, niech się rozwija we Włoszech. No i czas przenieść trzech Chorwatów do pierwszego zespołu. zespołu.
A nawet i jednego Portugalczyka, bo tutaj dwóch Chorwatów, jednego Portugalczyka i na tym poprzestańmy. Zaniolo do Realu, Isak do Liverpoolu i Coqueret do Atletico to są najgłośniejsze transfery. My wykorzystaliśmy już nasz limit transferowy na ten sezon, więc już nikogo nie możemy pozyskać. A po piętnastu kolejkach mamy dobrą dziewiątą pozycję w lidze, dwadzieścia dwa punkty na koncie, więc jest progres, jeśli chodzi o porównanie tego do poprzedniego sezonu. Naprawdę to wszystko dobrze się zaczyna i kto wie, może nawet zajmiemy miejsce w pierwszej dziesiątce. Almeria na samym dnie, więc jak widać ta pierwsza kolejka to była formalność, bo trafiliśmy na najsłabszą drużynę w całej stawce. No i czas podnieść pensję z pięćdziesięciu siedmiu tysięcy, tym razem na sześćdziesiąt trzy, nowa najwyższa klauzula dwieście dwadzieścia pięć Papadakisa. No i z taką klauzulą raczej nie obawiam się, żeby ktokolwiek mi go wykupił. No i tutaj pokonujemy Real Valladolid w jednej szesnastej finału Pucharu Hiszpanii i w jednej ósmej trafiamy na Eibar, więc na drużynę spokojnie w naszym zasięgu i wygrywamy jeden do zera. To jest naprawdę satysfakcjonujący rezultat i w ćwierćfinale czeka na nas Granada, czyli to nie było złe losowanie. I tutaj Marianiego wypożyczyłem do Feyenoordu, niech sobie tam pogra. Olmo do Manchester United, Kubo do Liverpoolu i Dybala do Realu to są najgłośniejsze transfery. My już nikogo nie mogliśmy kupić, bo w letnim oknie wykorzystaliśmy cały limit na ten sezon. I udało nam się pokonać po rzutach karnych Granadę i w półfinale czeka na nas Sevilla. No i tutaj trafił nam się fajny bramkarz Daniel Ponce, który ląduje w pierwszym zespole. Kowacz również dostanie szansę, bo dlaczego by nie? Vidal witamy też w pierwszej drużynie, a Sevilla ogrywamy trzy do zera, jeśli chodzi o wynik dwumeczu i w finale czeka na nas Atletico Madryt. A po trzydziestu kolejkach zajmujemy ósme miejsce w tabeli. To już jest naprawdę fajny rezultat, jesteśmy bardzo blisko europejskich pucharów, więc kto wie, jeśli to będzie idealne osiem kolejek, to jeszcze możemy zagrać na przykład w rozgrywkach Ligi Europy, bo na Ligę Mistrzów szans już nie mamy, ale na Ligę Europy jest realna szansa. To by było coś świetnego zagrać w piątym sezonie już w tych rozgrywkach, a teraz skupmy się na meczu z Atletico, który jak widzimy wystawia dość zmęczonych piłkarzy. I to możemy wykorzystać. Atakujemy od pierwszych minut i jest bramka w trzydziestej czwartej. Papadakis, nasza gwiazda. Idealnie to wykończył, ale ci obrońcy są strasznie wykończeni w zespole Atleti. Ale nasi rywale się nie poddają, walczą o wyrównanie i im się to niestety udaje. Kovacic fantastycznie to zrobił w pięćdziesiątej siódmej minucie. To spotkanie zaczyna się od nowa. Dokonujemy zmian, żeby też wpuścić piłkarzy z za dużym zapasem sił na boisko. Ostatnia akcja dogrywki i Papadakis daje nam zwycięstwo po dogrywce. Atletico już słaniało się na nogach. Wykorzystaliśmy to i zagramy jako zdobywcy Pucharu Hiszpanii w Lidze Europy. Tak jest, szósty sezon już będzie w europejskich pucharach. A tutaj widzimy Atletico grane dwa do jednego. Rodrigo został najlepszym strzelcem Pucharu Hiszpanii. Papadakis został najlepszym asystentem, a Soriano został najlepszym bramkarzem. Kozacki wynik. W ostatniej kolejce wygrywamy z Levante jeden do zera, co oznacza, Ósme miejsce w ligowej tabeli, no niestety nie udało nam się wyżej awansować. Mieliśmy realne szanse na szóste miejsce, no ale niestety nie poszło nam jakoś idealnie w tych ostatnich ośmiu kolejkach. Z ligi spada Leganés, Girona i Almeria. A Felix został wraz z Rodrigo królem strzelców. Jeśli chodzi o najlepszego asystenta Coman, bardzo dobry wynik. Tutaj widzimy Ter Stegen najwięcej czystych kont. A tak wygląda nasza podstawowa jedenastka na sam koniec. Piłkarze myślę, że fajnie się rozwinęli, naszą gwiazdą powoli już staje się taką wiodącą Papadakis, który ma już overall osiemdziesiąt pięć, ale też nie możemy zapominać o innych piłkarzach, chociaż można by rzec, że Kas, że nasza drużyna Grekami stoi, bo naprawdę mamy ich mnóstwo. No i tutaj możemy sobie zobaczyć, kto miał najwięcej występów. Soriano, Duarte i Gouveia po czterdzieści siedem meczów dla naszego zespołu. Patrzymy na bramki, Papadakis jedenaście, Zlatanowicz dziewięć, a Panagulias osiem. I jeszcze patrzymy na asysty, Papadakis pierwszy, na drugim miejscu Jaime, a na trzecim Cazenakis i Panagulias. Więc tutaj mnóstwo, ale to mnóstwo Greków. Możecie też sobie zobaczyć, jak poszczególni piłkarze się rozwijali. Wiadomo, jednym rósł overall bardziej, drugim mniej. Na przykład Soriano, jak widzieliście, miał plus pięć do overalla. Tutaj Gouveia plus cztery, Cazenakis plus trzy. I to w sumie jest dość spory zawód, bo w poprzednim sezonie chyba dostał na wypożyczeniu w Angers aż, aż plus siedem do overalla, więc nie wiem dlaczego w tym sezonie jego, powiedzmy, rozwój aż tak zastopował. Ale może w następnym sezonie będzie lepiej, to był może dla niego taki sezon przejściowy, po którym nastąpi duży pik do góry, bo chcielibyśmy, żeby jego overall gwałtownie wzrósł, no bo wtedy będzie jeszcze lepszym piłkarzem, a im mamy lepszą kadrę, tym zdecydowanie łatwiej osiągać spektakularne wyniki. A kto wie, może w następnym sezonie już powalczymy o jakieś czołowe miejsca, bo skład mamy coraz mocniejszy i też nasze ambicje są coraz większe. I mam nadzieję, że uda się wszystkie plany zrealizować. Real Valladolid i Elche awansują do La Liga, no i oczywiście jeszcze jedna drużyna z baraży się przedrze, ale jeszcze nie wiemy, kto to będzie. Oczywiście mistrzem Hiszpanii zostało Atletico, bo o tym nie wspomniałem. Zdobyło również Superpuchar Europy, do tego dołożył kto, kto wygrał Ligę Europy, Villarreal, więc hiszpańska dominacja, a Liga Mistrzów należy do Barcelony. Hiszpania rządzi i dzieli w Europie. A ocena menadżera osiemdziesiąt dwa. Jest całkiem przyzwoita nasza ekipa. Castellón spisuje się fajnie. No i z sezonu na sezon robimy progres. Zarząd chce kontynuować współpracę, więc ja też nie zamierzam zmieniać pracy. Zaczynamy sezon szósty. Miejmy nadzieję, że sezon pełen sukcesów, bo innej opcji nie biorę pod uwagę. Sezon szósty startuje, zobaczmy jak wygląda nasz budżet. pięćdziesiąt osiem milionów do wydania, to już są naprawdę dobre pieniądze. Nasz podstawowy skład niewiele się zmienił od końca piątego sezonu, no ale tutaj w tym szóstym chce-, sezonie chcemy, żeby się jeszcze lepiej rozwinęli i żeby byli jeszcze mocniejsi. Tutaj mamy między innymi zakwalifikować się do Ligi Europy w lidze, a w samej Lidze Europy mamy być w finale. No widzę, zarząd jest dość wymagający, jeśli chodzi o europejskie puchary, no więc to będzie ciężko spełnić. Podnosimy pensję z sześćdziesięciu trzech tysięcy Na ile? Na sześćdziesiąt dziewięć. Te pensje u nas bardzo fajnie rosną. No i potem dzięki temu nie będzie problemu z jakimikolwiek zakupami, bo będziemy mogli z pensją akurat poszaleć. No i znowu zawiedliśmy w turnieju przedsezonowym. Miejmy nadzieję, że to będzie tylko taka rozgrzewka. Napoli wygrało ten turniej, a my do wydania w tym momencie mamy pięćdziesiąt milionów, więc nie tak źle. Do tego sprzedaliśmy Albę do Kolonii za prawie pięć milionów, więc jak za tego piłkarza jest to dobra cena. No i teraz możemy przenieść różnych fajnych piłkarzy ze zespołu juniorów do pierwszej drużyny, bo im się to zdecydowanie należy. Czekam też na tego Greka, ale ma na razie piętnaście lat. Tutaj Fontana znowu płacona klauzula odstępnego, ale my go nie zamierzamy puszczać. Znowu dostaje gwiazdorską pensję i tym razem jego klauzula to sto pięćdziesiąt milionów. Teraz mam nadzieję, że nikt mi go nie wyrwie. Czas kupić jakiegoś ciekawego prawego obrońcę. Możemy kogoś z overallem osiemdziesiąt jeden lub mniej. Wytypowałem tutaj, myślę, kilku ciekawych kandydatów. No i zobaczymy za chwilę, kto trafi do naszego zespołu. Było ich dość sporo, a trafia do nas Mateu Morey, kupiony za czterdzieści dwa i pół miliona. I od razu ląduje oczywiście w pierwszym składzie, zastąpił Jaime. Jaime jak powalczy, to może wywalczy jeszcze sobie kiedyś pierwszy skład, ale na razie to Morey jest na uprzywilejowanej pozycji. A my zaczynamy pierwszy mecz z Realem Sociedad, który kończy się wynikiem właśnie jakim? dwa do dwóch. Niestety podział punktów w pierwszej kolejce. Zaczynamy ten sezon gorzej niż poprzedni. Besiktas, Willem dwa Tilburg i Austria Wiedeń to są nasi rywale w Lidze Europy, więc bardzo łatwa grupa. Szoboszlai, jak widzimy, trafił do Manchester United, David do City, a Gomez również do City, więc wielkie wzmocnienia angielskich zespołów. No i zdecydowanie to było ich okienko, my tylko kupiliśmy Moreya i sprzedaliśmy Albę. I wygrywamy z Austrią Wiedeń w pierwszym meczu trzy do zera, dobrze zaczynając zmagania w Lidze Europy. Wreszcie ten Grek, którego nazwiska nie jestem godzien wymawiać, może zostać przeniesiony do pierwszego zespołu i ma potencjał, by stać się wyjątkowym, więc bardzo mnie to cieszy. Ogrywamy Besiktas dwa do zera, więc na razie wszystko w Lidze Europy idzie po naszej myśli. Niestety Willem dwa Tilburg nas ograło. No i teraz mamy sześć punktów zaledwie po trzech kolejkach, ale w rewanżu ich spokojnie ograliśmy dwa do zera, więc wracamy na zwycięską ścieżkę, pokonujemy również Austrię Wiedeń. Został nam tylko mecz z Besiktasem. No ale właśnie, remisujemy w tym spotkaniu, tracąc punkty, ale czy to coś zmieniło w naszej pozycji? Nie, zajmujemy pierwsze miejsce. Widzimy sześć rozegranych spotkań, trzynaście punktów na koncie, drugie miejsce Besiktaszu, a po piętnastu kolejkach dwadzieścia trzy punkty na koncie, szóste miejsce. Całkiem niezła pozycja wyjściowa. Możemy się zakręcić w okolicach może nawet Ligi Mistrzów, kto wie, jeśli to będzie jakiś nieziemski sezon. Sevilla i Villarreal zdecydowanie zawodzą, ale między nimi Levante jest w strefie spadkowej. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to z tygodnia na tydzień wygląda coraz to lepiej i piłkarze się naprawdę świetnie rozwijają. Losuj-, losujemy Midtjylland, więc losowanie marzeń w Lidze Europy praktycznie łatwiej trafić się nie dało, więc jestem zadowolony. Czas podnieść pensję z siedemdziesięciu jeden tysięcy na siedemdziesiąt osiem trzysta pięćdziesiąt to klauzula Papadakisa.
Jakby to ktoś wpłacił, to szczerze nie byłbym zdenerwowany, bo mógłbym w jego miejsce naprawdę pozyskać kozaka. No i czas na Super Puchar Hiszpanii. Naszym rywalem jest Barcelona i przegrywamy niestety jeden do trzech, a w wielkim finale nasz pogromca pokonuje Atletico dwa do jednego, zdobywając Super Puchar. Tutaj sprzedałem Boksicia, bo nie był mi potrzebny, niech pogra w Walencji. Tutaj Sepulvedo wypoży- Sepulvedę wypożyczyłem do Hoffenheim, bo u nas nie miał szans na grę. Korea również nie miał szans, więc idzie na wypożyczenie do Bayeru. A w jednej szesnastej finału Pucharu Hiszpanii pokonujemy Logroñés i na Cartagenę trafiamy w jednej ósmej, więc fajne losowanie. Mendesza również wypożyczamy do Fiorentiny. No i tutaj pokonujemy Cartagenę dwa do zera i w ćwierćfinale czeka na nas Real Sociedad San Sebastian, więc już bardziej wymagający rywal. Radicia do Porto wypożyczamy, więc seria wypożyczeń. Galvis odchodzi na zasadzie wolnego transferu, nie był mi potrzebny i niech mu się wiedzie. Tutaj ktoś wpłacił klauzulę za Duarte, a konkretnie R B Lipsk, ale przedłużyliśmy kontrakt. Nowa klauzula to sto siedemdziesiąt milionów i powodzenia, jak ktoś chce go teraz kupić. Będzie zdecydowanie ciężej. Almada do Arsenalu, Marcos Antonio do Atletico i Jimenez do Realu to są najgłośniejsze transfery. My nikogo nie kupowaliśmy, bo nikogo nie potrzebowaliśmy. No i tutaj pokonaliśmy Real Sociedad jeden do zera i w półfinale czeka na nas Barcelona. No i tutaj Kowacza jeszcze wypożyczyłem do Espanyolu, odejdzie po otwarciu letniego okienka. I niestety Morey doznał kontuzji i wypada na dwa tygodnie, a w pierwszym meczu z Midtjylland remisujemy jeden do jednego. W rewanżu musi być lepiej, wygrywamy dwa do zera, tak jest. Awansujemy do dalszej rundy w Lidze Europy, to mi się podoba. Możemy sobie też zobaczyć pozostałe wyniki jednej szesnastej finału. I kto na nas czeka? Newcastle, więc to nie jest dobre losowanie, bo na tym etapie mogą być już naprawdę mocni. Camello wypada na cztery tygodnie. Z Barceloną w dwumeczu przegrywamy cztery do dwóch. I Barca z Getafe zagra w wielkim finale Pucharu Hiszpanii. W pierwszym meczu z Newcastle przegrywamy jeden do dwóch, a w rewanżu remisujemy jeden do jednego. No i niestety żegnamy się z rozgrywkami już na poziomie jednej ósmej finału. Trafiliśmy na naprawdę mocną drużynę, nie można lekceważyć Newcastle. Daleko mogą zajść. Piąte miejsce po trzydziestu kolejkach. Na czwarte już raczej większych szans nie mamy. Czy spaść możemy na niższe? Jakbyśmy mieli jakieś fatalne osiem kolejek, to tak, ale raczej już mamy pewne to piąte miejsce, więc to będzie zdecydowany progres w stosunku do poprzedniego sezonu. A tak wygląda nasz podstawowy skład, który rozwija się fenomenalnie. W ostatniej kolejce remisujemy z Granadą dwa do dwóch. No i to piąte miejsce utrzymaliśmy mistrzem Atletico, drugi Real, trzecia Walencja, czwarta Barcelona, piąte miejsce Castellón, szósty Athletic Bilbao. Zobaczmy, kto spadł z ligi. Levante, Sevilla i Teneryfa. Jakim cudem Sevilla spadła, nie wiem, ale to się stało. Jesus został królem strzelców, Dybala został najlepszym asystentem, a Courtois został najlepszym bramkarzem. Ale do teraz nie mogę w to uwierzyć, że Sevilla żegna się z La Liga. Taka drużyna, królowie Ligi Europy.
Spadają z La Liga. Historia pisze się na naszych oczach. A tak wygląda nasz podstawowy skład. Cazenakis, Crespo rozwinęli się fantastycznie w tym sezonie. Również Papadakis, który ma już overall dziewięćdziesiąt. I zobaczmy, kto miał dla nas najwięcej występów. Soriano, Fontana, Gouveia, Pepelu. Do tego Papadakis i Panagulias mają po pięćdziesiąt siedem spotkań. Jeśli chodzi o bramki, Zlatanowicz pierwszy, drugi Panagulias, a trzeci Cazenakis. Jeszcze patrzymy na asysty, Papadakis pierwszy, Pepelu drugi, a na trzecim miejscu Cazenakis. Tutaj widzimy kapitalny rozwój poszczególnych piłkarzy. Plus pięć to jest u nas tak naprawdę nic, jeśli chodzi o nasz zespół, to jest standardowy rozwój, niektórzy może plus cztery lub na przykład plus trzy. Tutaj nawet wow, plus sześć. No powiem wam, że ten sezon, jeśli chodzi o rozwój poszczególnych piłkarzy, był po prostu nieziemski. Ci na wypożyczeniu nie rozwinęli się jakoś przesadnie dobrze, ale u nas i tak nie mieli szans na grę, tam może cokolwiek zagrali i dzięki temu ich kariera odrobinę przyspieszyła, ale nasz skład spisał się naprawdę dobrze, więc myślę, że w sezonie siódmym spokojnie już będziemy mogli walczyć o Ligę Mistrzów, bo mamy taki skład, który nas do tej walki uprawnia i damy z siebie wszystko, by osiągnąć jak najwięcej. Almeria i Leganes wracają do La Liga, Mallorca, Girona, Gijon i Malaga zagrają w barażach. Zobaczmy tutaj, kto wygrał Puchar Hiszpanii. Ostatecznie triumfuje zespół Barcelony, pokonując trzy do zera Getafe, więc przegraliśmy ze zwycięzcą. Super Puchar Europy również dla Barcelony. Jeśli chodzi o Ligę Europy, to tutaj triumfuje Newcastle United, więc odpadliśmy ze zwycięzcą. Tyle dobrego. A Ligę Mistrzów zdobywa Liverpool, pokonując w finale Atletico. No i tutaj widzimy, na wielki turniej dostało kilku naszych piłkarzy powołanie. No ale wiadomo, że Grecy tam nie grają, bo ta lista byłaby zdecydowanie dłuższa, gdyby akurat ta reprezentacja tam występowała, bo Papadakis, Panagulias czy Cazenakis to są gwiazdy już światowego formatu. Zarząd jest zadowolony z naszych wyników, więc na pewno ta seria jeszcze chwilę potrwa. Miejmy nadzieję, że w sezonie siódmym osiągniemy jeszcze więcej niż w sezonie szóstym. To był całkiem udany sezon, ten ósmy, znaczy nie ósmy, tylko szósty. Tylko niestety nie udało nam się nic włożyć do gabloty. W sezonie piątym udało nam się włożyć Puchar Hiszpanii, więc jakieś trofeum już mamy na swoim koncie. Ale miejmy nadzieję, że sezon siódmy będzie tym sezonem przełomowym, gdzie już naprawdę powalczymy o najwyższe cele. A jeśli chodzi o ten materiał, to było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale, jak i na dalsze odcinki z tej serii. Trzymajcie się!